W Centrum Informacji Kulturalnej w Sieradzu zaprezentowano nową stronę internetową Sieradzkiego Centrum Kultury. Zmiany są znaczne.
Przede wszystkim najważniejsze jest to, że ta nowa strona, obecna strona, e, która będzie dostępna dla, dla wszystkich odwiedzających właśnie portal w w w kropka s c k sieradz kropka p l, jest dostosowana do urządzeń mobilnych. Będziemy mogli e, ją oglądać em, e, na smartfonach, także to jest bardzo ważne w dzisiejszych czasach.
Adres strony się nie zmienił. Nie zmieniła się też jej najważniejsza funkcja – informowanie mieszkańców o wydarzeniach kulturalnych. Będą opisy spektakli i koncertów. Bilety będzie można kupować online. Docelowo nie będzie papierowych biletów. Przy wejściu na spektakl czy koncert wystarczy pokazać smartfon z potwierdzeniem zakupu biletu. Dodatkowo na stronie pojawia się zakładka dotycząca wynajmu pomieszczeń administrowanych przez S C K.
No, strona internetowa jest bardzo ważnym dzisiaj źródłem informacji. Myślę, że e, trzeba ją dostosowywać i unowocześniać. Em, e, Dzisiaj generalnie przeważnie każdy korzysta z- ze strony internetowej, aby dowiedzieć się o wszelkich a- aktualnościach, em, e, które odbywają się na przykład właśnie w danej placówce kulturalnej. Em, Co ona da? Dużo nam przede wszystkim da, bo jest możliwość też przeprowadzenia sondy i na pewno z, tej, e, z tego rodzaju e, komunikacji z ludźmi będziemy korzystać, przeprowadzać różne e, sondy e, wśród mieszkańców.
Pierwsza sonda pozwoli sprawdzić, skąd sieradzanie czerpią informacje o wydarzeniach kulturalnych w mieście. Według statystyk już siedemdziesiąt procent znajduje je właśnie w internecie. Nowa strona kosztowała dziesięć tysięcy złotych. Prace trwały dwa miesiące.